Cześć, nazywam się Joshua, mam osiemnaście lat. W trakcie mojej edukacji w szkole średniej przeszedłem przez wiele problemów związanych z psychiką. To uczyniło mnie bardzo nieśmiałym i społecznie niezręcznym, ponieważ miałem trudności z zaufaniem ludziom. Po moim nawróceniu lider młodzieżowy namawiał mnie do służby i dołączenia do grupy. Aby podjąć tę decyzję, myślałem, że dołączę do mediów lub może do dźwięku, ponieważ były poza zasięgiem wzroku publiczności, mówiąc wprost. Jednak powiedziała, że nie, musisz dołączyć do usherów. Dopiero gdy mój szef usherów zachęcał mnie do większej interakcji społecznej i zaangażowania w służbę usherów, mogłem wyjść ze swojej skorupy i stać się tym, kim jestem dzisiaj. Zasady, które poznałem w służbie usherów, dotyczące doskonałości, dyscypliny i staranności, mogłem przetłumaczyć na inne obszary mojego życia, takie jak życie szkolne. To było dla mnie bardzo ważne, ponieważ w tym czasie szukałem stypendium na uniwersytet. Na szczęście miałem tę szansę. Bez usherów nie byłoby to możliwe. Osiągnąć ten cel, bo umiejętności miękkie, które zdobyłem w usłudze, dotyczące pracy zespołowej i komunikacji, które pomogły mi się rozwinąć i stać się osobą, jaką musiałem być, aby firma dostrzegła moją wartość. Morze ma coś, co nas interesuje. Jezus uwolnił mnie z tej niewoli. Wiem, że nie byłbym w stanie wydostać się z tej sytuacji własnymi siłami. Dzięki hojnym darom ludzi mogłem znaleźć kampus Seven Oaks, poznać Jezusa i służyć w służbie usherów. Mogę budować Seven Oaks i zachęcam wszystkich do przyjścia na nabożeństwo. Jeśli nie jesteś jeszcze w żadnej służbie, dołącz do niej. Gdybym nie zgodził się na służbę, moje życie nie zmieniłoby się tak bardzo.
Jeśli to świadectwo Cię poruszyło lub chcesz wesprzeć C R C w ich misji dotarcia do U K i Europy z Ewangelią, możesz łatwo wesprzeć nas, skanując kod Q R lub odwiedzając naszą stronę. Twoje partnerstwo z C R C jest bardzo ważne w szerzeniu nadziei i wiary. Dziękujemy za wsparcie tej sprawy. Jeśli to oglądałeś i potrzebujesz wsparcia w konkretnej dziedzinie lub chcesz dowiedzieć się o Jezusie Chrystusie, proszę, nie krępuj się skontaktować z nami, pisząc na info małpa c r c london kropka com lub odwiedź naszą stronę, aby dowiedzieć się więcej. Pomagamy Ci w Twojej drodze.